Okno na poddaszu ma kształt trapezu równoramiennego, którego krótsza podstawa i ramiona mają długość po cztery decymetry. Oblicz, jaką długość powinna mieć dłuższa podstawa tego trapezu, aby do pomieszczenia wpadało przez to okno jak najwięcej światła, czyli aby pole powierzchni okna było największe. Oblicz to pole. Rozwiązanie tego zadania zaczynamy standardowo od wykonania rysunku poglądowego, czyli rysujemy trapez równoramienny i podpisujemy na tym rysunku dane podane w treści zadania. Wiemy, że krótsza podstawa ma długość cztery, ramiona także mają długość cztery, no i my musimy ustalić, jaką długość powinna mieć ta dłuższa podstawa, aby pole trapezu było możliwie największe. Do tego celu będziemy musieli zapisać sobie jakoś wzór na pole tego trapezu w zależności od tej dłuższej podstawy. Będziemy do tego jeszcze potrzebowali na pewno wysokości naszego trapezu. Może od razu je sobie narysujmy. Podpiszmy sobie, że one mają długość h, no i te wysokości rozcinają nam naszą dłuższą podstawę na, czte-, na trzy odcinki. Ten środkowy odcinek na pewno ma długość cztery, bo jest on równy krótszej podstawie, a te dwa odcinki w tych miejscach są na pewno równej długości. Nie wiemy, jakiej długości one są, dlatego podpiszmy na razie te odcinki przez x. No i teraz właśnie, w zależności od długości tego x, tych krótkich odcinków, to pole będzie przyjmowało różną wartość, albo większą, albo mniejszą. No i my spróbujemy ustalić, dla jakiego x to pole będzie możliwie największe. Żebyśmy mogli to zrobić, to będziemy musieli zapisać sobie wzór na pole tego trapezu właśnie w zależności od tego parametru x, od tej niewiadomej x. No i jeszcze, żebyśmy mogli to zrobić, to na pewno wcześniej będziemy musieli wyrazić wysokość h, także za pomocą x, ponieważ wzór na pole trapezu uwzględnia wysokość. Wysokość h wyrazimy sobie za pomocą x, korzystając z twierdzenia Pitagorasa, na przykład dla takiego trójkąta prostokątnego. Napiszmy, że stąd mamy, że h kwadrat równa się przeciwprostokątna, czyli cztery do kwadratu, minus druga przyprostokątna, czyli minus x do kwadratu. No i stąd wynika, że h równa się pierwiastek z tego wyrażenia, czyli cztery do kwadratu szesnaście minus x kwadrat. No i teraz, gdy mamy już wyrażoną wysokość h za pomocą x, to możemy wyrazić całe pole trapezu też za pomocą x. Napiszmy sobie, że pole naszego trapezu w zależności od x równa się suma podstaw na dwa razy h, czyli sumujemy podstawy cztery plus ta podstawa, czyli plus x plus cztery jeszcze plus x. Wszystko dzielimy na dwa i mnożymy razy h, czyli razy pierwiastek od razu napiszę z szesnaście minus x kwadrat. No i to się równa dalej, możemy uprościć tą całą sytuację. Tu w liczniku mamy dwa x plus osiem podzielone na dwa to będzie jeden x plus cztery, czyli po prostu mamy x plus cztery razy ten pierwiastek, czyli pierwiastek z szesnaście minus x kwadrat. Takim wzorem wyraża się pole naszego trapezu w zależności od parametru x. No i teraz, jak my możemy zbadać tą funkcję p od x, aby stwierdzić, kiedy ona przyjmie największą wartość? Do tego celu możemy wykorzystać pochodną, to znaczy policzyć pochodną p' od x i sprawdzić, gdzie ona się wyzeruje. W miejscach, gdzie zeruje się pochodna, jest szansa, że funkcja będzie osiągała swoje ekstremum, albo maksimum, albo minimum. No i jak już namierzymy takie x, w których p' od x się zeruje, to jeszcze będziemy musieli się upewnić, czy oby na pewno tam mamy maksimum, czy przypadkiem nie ma minimum. No ale o tym za chwilę. Najpierw policzmy pochodną p' od x i sprawdźmy, gdzie ona się zeruje, czyli liczymy p' od x. To się równa. Nasza funkcja p od x to jest iloczyn dwóch funkcji. Funkcji x plus cztery razy pierwiastek z szesnaście minus x kwadrat, zatem stosujemy wzór na pochodną iloczynu takich dwóch funkcji i ten wzór wygląda tak, że na początku liczymy pochodną pierwszej funkcji. Pochodna z x plus cztery to będzie pochodna z x to jeden, z czwórki zero, czyli po prostu jeden, razy pochodna z tego razy druga funkcja, czyli po prostu razy pierwiastek z szesnaście minus x kwadrat. No i do tego musimy dodać jeszcze pierwsze wyrażenie, pierwsza funkcja, czyli x plus cztery razy pochodna drugiej, czyli pochodna tego pierwiastka. To jest funkcja złożona. Pod pierwiastkiem mamy jakąś jeszcze bardziej skomplikowaną funkcję, natomiast pochodna z samego pierwiastka, przypomnijmy sobie, jeżeli byśmy mieli pierwiastek z jakiejś liczby a i chcieli policzyć tego pochodną, no to wówczas otrzymamy jeden przez dwa pierwiastki z a. Taki jest wzór na pochodną pierwiastka. No i my właśnie zastosujemy teraz ten wzór, żeby policzyć pochodną z tego dużego, zewnętrz, tej zewnętrznej funkcji, czyli pierwiastka, a potem jeszcze policzymy pochodną funkcji wewnętrznej. Na początku funkcja zewnętrzna, czyli ten wzór, wzór na pochodną pierwiastka, czyli w naszym przypadku to będzie jeden podzielić na dwa pierwiastki z szesnaście minus x kwadrat, szesnaście minus x kwadrat i teraz razy jeszcze pochodna funkcji wewnętrznej, czyli pochodna z szesnaście minus x kwadrat, pochodna z liczby stałej to zero, a pochodna z minus x kwadrat to będzie minus dwa x, czyli po prostu mnożymy przez minus dwa x, no i już mamy policzoną naszą pochodną. Teraz jeszcze wypada to wyrażenie maksymalnie uprościć.
To się równa dalej. jeden razy pierwiastek, to będzie po prostu pierwiastek, czyli piszemy pierwiastek z szesnaście minus x kwadrat plus dalej. Co my tu możemy uprościć? Na pewno możemy dwójki skrócić i wszystko wciągnijmy do jednego ułamka. Będziemy mieli x plus cztery razy minus x, to będzie minus x kwadrat minus cztery x podzielić na, w mianowniku zostanie sam pierwiastek, czyli pierwiastek z szesnaście minus x kwadrat, to się równa. Dalej jeszcze możemy dodać te dwie liczby, po prostu sprowadzając je do wspólnego mianownika. E, mianowicie ten pierwiastek rozszerzamy, dodajemy mu mianownik taki sam, czyli domnażamy górę i dół przez pierwiastek z szesnaście minus x kwadrat. Na górze otrzymamy po prostu szesnaście minus x kwadrat, a na dole ten sam mianownik, czyli pierwiastek z szesnaście minus x kwadrat. No i do tego dodajemy plus to, co mamy tutaj, czyli minus x kwadrat minus cztery x podzielić na ten sam mianownik szesnaście minus x kwadrat. To się równa. Dodajemy te dwa ułamki, będziemy mieli minus dwa x kwadrat w liczniku, minus dwa x kwadrat, minus cztery x plus szesnaście, minus cztery x plus szesnaście podzielić i w mianowniku pierwiastek z szesnaście minus x kwadrat. No i teraz, gdy już sobie doprowadziliśmy tą pochodną do takiej w miarę przystępnej postaci, to możemy przystąpić do jej badania, a mianowicie to, co nas interesuje przede wszystkim, kiedy ta pochodna p' od x się zeruje. Ten ułamek może być równy zero wtedy i tylko wtedy, gdy licznik nam się wyzeruje, czyli gdy, tu odgrodzę tak, żeby było widać, że to jest co innego, gdy ten licznik się wyzeruje, czyli gdy wyrażenie minus dwa x kwadrat minus cztery x plus szesnaście jest równe zero. Rozwiązujemy to proste równanie kwadratowe i sprawdzimy, dla jakich xów nasza pochodna będzie równa zero. Podzielmy na początku to równanie stronami przez minus dwa, otrzymamy x kwadrat plus dwa x i jeszcze minus osiem to się równa zero. I teraz albo licząc deltę, albo zamieniając lewą stronę na iloczyn czynników, ja może posłużę się tą drugą metodą, rozwiązujemy to równanie kwadratowe, mianowicie to wyrażenie możemy sobie zamienić na iloczyn nawiasów x plus cztery razy x minus dwa. Iloczyn tych dwóch liczb cztery razy minus dwa musi dać nam minus osiem i daje, a suma tych dwóch liczb musi dać tą liczbę i także się zgadza. cztery minus dwa to jest dwa, zatem dokonaliśmy dobrego rozkładu na iloczyn czynników, czyli wychodzi, że x może być równe minus cztery lub x może być równe dwa.
X równe minus cztery od razu odpada z naszego założenia, ponieważ x musi być liczbą dodatnią. Co więcej, tutaj jak wyciągaliśmy pierwiastek z szesnaście minus x kwadrat, to powinniśmy założyć, że x jest mniejszy bądź równy ewentualnie cztery, ponieważ gdyby było większe od czterech, to byśmy otrzymali pierwiastek z liczby ujemnej i to jest działanie niedozwolone w matematyce. Czyli wiemy na pewno w tym momencie, już mogliśmy wiedzieć, że x musi być z przedziału zero cztery. Nie może być liczbą ujemną, bo to jest oczywiście długość odcinka. Czyli z tych dwóch rozwiązań, to znaczy z tych dwóch kandydatów na x, dla którego zeruje się nam pochodna, czyli nasza funkcja p od x osiąga ekstremum, możemy wziąć tylko x równego dwa. Napiszmy sobie, że to nie należy do dziedziny, nie spełnia założeń. No i teraz jeszcze będziemy musieli sprawdzić, jak zachowuje się nasza pochodna dla x równego dwa. Czy oby na pewno tam jest maksimum, czy przypadkiem tam nie ma minima. Raczej powinno być maksimum, no ale upewnijmy się. Jak to zrobić? Po prostu trzeba sprawdzić, jak zachowuje się pochodna w okolicy punktu x równa się dwa. Spróbujmy sobie narysować może wykres tej paraboli. Co prawda powinniśmy narysować wykres naszej całej pochodnej p' od x, czyli tej funkcji, no to zrobić byłoby nam niezmiernie ciężko, ponieważ tu jest ten paskudny pierwiastek w mianowniku, no ale on na pewno zawsze jest dodatni, czyli nie wpłynie zasadniczo na znak pochodnej, więc możemy się ograniczyć do narysowania tylko tej paraboli z góry. E, czyli narysujmy sobie może właśnie tą parabolę, naszkicujmy ją. Miejsca zerowe to minus cztery oraz dwa. Współczynnik przy x kwadrat był ujemny, czyli ramiona są skierowane w dół. O, e, wykres licznika naszej e, pochodnej wygląda w ten sposób. No i jak pochodna się zachowuje w pobliżu dwójki? Na lewo od dwójki mamy pochodną dodatnią. Tam, gdzie pochodna jest dodatnia, tam funkcja, w tym przypadku p od x, rośnie. Czyli tutaj p od x rośnie. Natomiast po prawej stronie dla x-ów większych od dwa pochodna jest ujemna. No i tam, gdzie pochodna jest, tam, gdzie pochodna funkcji jest ujemna, tam funkcja maleje, czyli tutaj p od x maleje. Skoro przed dwójką funkcja rosła, a po dwójce funkcja maleje, zatem w dwójce funkcja osiąga ekstremum maksimum, czyli tu możemy podpisać, że dla x równego dwa mamy pole maksymalne, no i właśnie tego szukaliśmy. Czyli teraz nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu udzielić odpowiedzi do zadania, czyli policzyć to, co, to o co nas proszą, czyli jaką długość powinna mieć dłuższa podstawa tego trapezu. No to napiszmy sobie, że ta dłuższa podstawa, czyli może podstawa E, podstawa e, równa się x plus cztery plus x, x plus cztery plus x to się równa, pod x podstawiamy dwa, dwa plus cztery plus dwa to się równa osiem. No i jeszcze proszą nas, żebyśmy obliczyli, to jest pierwsza odpowiedź do naszego zadania, i jeszcze proszą nas, abyśmy obliczyli pole. Wzór na pole mamy podany tutaj i po prostu podstawiamy pod x dwójkę, wtedy będziemy mieli pole maksymalne. Napiszmy pole max, będzie od dwójki, to się równa, podstawiamy dwa plus cztery to jest sześć razy pierwiastek z szesnaście minus dwa do kwadratu, czyli minus cztery, to się równa sześć razy pierwiastek z dwunastu. Z dwunastki jeszcze możemy wyciągnąć całość przed pierwiastek. dwanaście to jest trzy razy cztery, pierwiastek z czterech to dwa, wyciągamy przed pierwiastek sześć razy dwa to będzie dwanaście, a pod pierwiastkiem zostanie trzy. Czyli maksymalne pole naszego trapezu dla podstawy równej osiem wynosi dwanaście pierwiastków z trzech.